Dziękuję bardzo. Pan.
Andrzej Filipowicz.
Ale potem pan, pamiętajmy.
Chciałem zapytać, czy gdyby na terenie zarządzanym, administrowanym przez panów było sto siedem hektarów, czyli dwadzieścia więcej niż ma Poznań, co Lublin klasyfikuje wyżej w, w wolnych, tak, wo, wolnych terenów o wyjątkowych, podkreślam, wyjątkowych wartościach przyrodniczo-klimatycznych, czy dopuścilibyście panowie do zniszczenia tego obszaru? To mam na myśli nasze Górki Czechowskie, które w najcenniejszym, najcenniejszej części tak zwanej byłej strzelnicy zostały zasypane odpadami. Te odpady są wywożone od czterech tygodni tam, gdzie powinny być od samego początku, czyli na wysypisko śmieci. Dziękuję.
Pozwolę sobie jako dziennikarz skomentować. Pytanie jest mocno, że tak powiem, z tezą i będzie musiał na nie odpowiedzieć pan prezydent Lublina.
Górki Czechowskie są tym tematem mocno emocjonalnym od dłuższego czasu, więc historia taka bardzo krótka dla tych, którzy nie wiedzą, o czym rozmawiamy. To jest własność prywatna. Kilkanaście lat temu agencja wojskowa sprzedała to jednemu z inwestorów, Echo Investment. Prezydent wówczas nie zdecydował się odkupić agencji. Od agencji ten teren i ten prywatna własność została opisana planem przestrzennego zagospodarowania w tamtym okresie, też kilkanaście lat temu, gdzie można zabudować funkcjami mieszkaniowymi, infrastrukturą sportową, kubaturową i taką otwartą. Czyli według dzisiejszego planu przestrzennego zagospodarowania, gdyby obecny inwestor, który odkupił sobie już te tereny od Echo Investment, a właściwie funduszu, który tym dysponował, mógłby zabudować, zabetonować Górki Czechowskie. Może to dzisiaj zrobić w majestacie prawa. Plan na to